Hej, hej, z tej strony Rejt. Dzisiaj przychodzę do Was z poradnikiem dla początkującego killera. Przedstawię Wam trzy główne zasady, jakim powinien kierować się killer podczas meczu, żeby ten mecz w miarę się układał po jego myśli. Omówimy sobie tych darmowych killerów, ich perki, oraz oczywiście ich moce, żebyście wiedzieli, co z czym się je. Oczywiście przedstawię Wam jednego killera, którym najlepiej będzie się uczyć grać. I pod koniec materiału przedstawię Wam pierwszy taki grywalny build z tych perków, które będziecie mogli na samym początku uzyskać, nie odblokowując, nie kupując DLC. Chociaż w buildzie i tak do tego pod koniec nawiążę. W razie pytań zapraszam Was do sekcji komentarzy, również na live, na Twitch oraz na Discorda, tam możecie mnie złapać, pytać o wszystko, czego tam nie wiecie. Dobra, to by było tyle słowem wstępu, więc możemy przejść do właściwej treści. Dobra, teraz możemy praktycznie przejść do tych tipów, do tych trzech rzeczy, które killer powinien pilnować. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie wiecie, o co chodzi, to odsyłam Was do tutoriala, żebyście mieli całkowite pojęcie, o co chodzi w grze killerem. Ale tak, pierwszą fundamentalną sprawą jest ogarnięcie, jak są rozłożone generatory po mapie, bo jak wiadomo, ocalali muszą naprawić 5 z 7 genów, więc dobrze sobie ogarnąć 3 geny, które są dosyć blisko siebie, aby je pilnować priorytetowo, żeby żadnego tego gena nie wykręcić. Najczęściej to są geny na środku mapy, żebyście pod koniec gry mieli jak najlepszą kontrolę mapy, żebyście mieli jak najkrótszą drogę do generatorów, żeby ich po prostu pilnować. W zależności też od mapy, jaką dostaniecie, też może odpuszczajcie niektóre generatory, na przykład te rogowe, że ich tam w ogóle możecie całkowicie właśnie nie sprawdzać, a patrolować te trzy priorytetowe geny, ponieważ surwom pod koniec gry będzie po prostu bardzo ciężko je wykręcić. Kolejną taką sprawą to jest palety, okna i ogólnie niszczenie tych paletek. Oczywiście to jest sytuacyjne, zależy od renderu, od danej lupy i tak dalej, ale lepiej <laughs> będzie, jak te palety będziecie normalnie w świecie niszczyć. Oczywiście nie zawsze, ale najczęściej będzie po prostu dobrze, żebyście te palety niszczyli, ponieważ raz surwy mają perk, dzięki którym mogą te palety podnieść. Nie jest on dość często pikowany, ale jeżeli traficie na jakieś teamki, to jeden taki perk w teamku może się zdarzyć i wtedy po prostu zostawiacie surwowi kolejną możliwą lupę. A jak tak będziecie niszczyć te palety w miarę na bieżąco, to też po prostu z surwą palety się w pewnym momencie skończą.
I tak by to wychodziło. Chociaż nie zawsze, bo mówię, to zależy od lupy, też możecie na danych lupach zacząć wykorzystywać Bloodlust, czyli w momencie, kiedy nie możecie dogonić surwa, po prostu zaczynacie chodzić nieco szybciej. To zobaczycie ikonką po prawej stronie. Będziecie wiedzieli, że to jest ten Bloodlust i dzięki temu po prostu chodzicie szybciej i łatwiej będzie wam tego surwa dogonić, więc na niektórych lupach czasami warto sobie po prostu poczekać jako tako na Bloodlusta, żeby surwa po prostu dogonić, ale mówię, to jest sytuacyjne, będziecie musieli też to najnormalniej w świecie wyczuć. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie podstawowe tipy. Tak jak mówię, 3 geny na początku sobie upatrzcie w miarę blisko siebie i ich pilnujcie priorytetowo. I po prostu nie pozwólcie surwom tego wykręcić, bo pod koniec będzie wam się o wiele, o wiele lepiej grało. Dobrze, więc tak, teraz możemy już przejść do postaci darmowych, jakie macie na początku gry. Jest ich 5, więc tak, zacznę od postaci zablokowanej, bo tak będzie po prostu łatwiej. Na chwilę, kiedy ja to nagrywam, czyli 8 marca. 8 marca Nuska jest jeszcze zablokowana. I jej moc specjalna polega na teleportacji. Jest ona dość trudnym killerem na samym początku, ale jak wiecie, ogarniecie po prostu z czasem tą Nuskę, ale ona nie jest akurat priorytetową postacią do grana. Jej perki to na pewno warto uwagi jest Tanatofobia oraz Nurse Calling i Nurse Calling będzie właśnie w buildzie tym pierwszym, jaki możecie sobie ucelować, ale o buildzie potem. Więc tak jak mówię, Nuska jest trudna, ale jeszcze na chwilę obecną jest zablokowana i musicie bazować u niej na tych blinkach, ponieważ ona jest wolniejsza od surwów. Bez Bloodlusta oczywiście. Dobra. Trapper, jego moc specjalna to pułapki na niedźwiedzie. Bazowa prędkość 115%. Sperki, Brutalka, Agitation w miarę warte uwagi, aczkolwiek na nich nie będziemy opierać tego buildu. Trapper jak najbardziej spoko. Zresztą poradnik do Trappera macie teraz gdzieś tam przypięty, więc jeżeli chcecie sobie ogarnąć, o co chodzi w Trapperze, to odsyłam was do tego materiału. Dzwonek, który nie ma jako tako ciekawych i grywalnych perków. Znaczy grywalne w miarę są, ale w konkretnych buildach, ale to właśnie dzwonek będzie priorytetowym killerem, od jakiego powinniście zacząć, ale to wam opowiem najdłużej później. Moc polegająca na niewidzialności, znikaniu i pojawiania się, gdzie po wyjściu z niewidzialności dostałem krótkiego movement speeda, bonus do movement speedu i po prostu możemy łatwiej zaatakować tych surwów.
Hillbilly, tutaj pisze, że on jest dosyć prostym killerem i ogólnie tak, aczkolwiek większy problem jest z jego mocą specjalną, czyli na sterowaniu i jeżdżeniu piłą, dzięki której możemy pociąć surwa na raz, czyli możemy go po prostu od razu pociąć piłą i możemy go sobie powiesić na hak. Enduring i Tinkerer jak najbardziej to są fajne, fajne perki na start, o które można zadbać i je po prostu przygarnąć jak najbardziej na start, są one spoko. Huntreska, moc specjalna to jest rzucanie toporami, których ma 5. I ogólnie Huntreska jest dość mocnym killerem, aczkolwiek jest dosyć ograniczona niestety przez tekstury i przez to, jak te toporki łapią na otwartych mapach, jak najbardziej spoko. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ogarnianie killerów na start. Ja polecam Wam dzwonka. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze na niskich rangach dzwonek jest niewidzialny, więc będziecie mieli element zaskoczenia, bo jednak te surwy tego killera mogą nie umieć zlokalizować jeszcze. I też dostajecie krótki boost po wyjściu z niewidzialności do prędkości, więc też Wam będzie łatwiej do tego surwa doskoczyć, go uderzyć normalnie w świecie. A tak, no to jest typowy M1 killer, czyli bazujący na zwykłym ataku, ale jest on na tyle przystępny i nie nauczy Was tam jakichś dziwnych, dziwnych nawyków, jak na przykład może Was nauczyć Huntreska na lataniu, na chodzeniu z wyciągniętym i naładowanym toporem, bo wtedy Huntreska jest wolniejsza, więc dzwonek jak najbardziej się do tego nadaje. Jeżeli chcecie killera, który zrobi wam większą różnicę w meczu, to polecam wam też Billy'ego, ale mówię, tutaj będziecie musieli się nauczyć używania piły, ale materiał o Hillbilly nagram wam jeszcze w przyszłości, więc jak już ten materiał się pojawi, będziecie mieli odnośnik a propos Hillbilly'ego. I Huntreska to jest podobnie, jeżeli ją wymaksujecie i ją ogarniecie, jak się nią gra, to też pójdzie wam bardzo fajnie, ale mówię, też na początek was będzie uczyła trochę złych rzeczy, więc lepiej sobie ogarnijcie tego dzwonka. Gra może być trochę nudna, więc możecie sobie te postacie zmieniać jak najbardziej, ale mówię, dzwonek jak najbardziej na start jest spoko, bo nie ruszamy tych postaci z DLC. Dobrze, pierwszy build możemy opierać tylko właśnie na tych perkach od tych killerów plus na ogólnych perkach w grze i tak wygląda mój pierwszy proponowany build. Więc teraz go sobie na szybko omówimy. Nie patrzę tutaj na tabelę, po prostu <laughs> było łatwiej mi tak ustawić build. Sloppy Butcher jest to perk ogólny dla wszystkich killerów. Po zranieniu ocalałego zostaje na nich nałożony efekt Mangled oraz Hemorrhage, czyli zostawiają więcej krwi i dłużej się leczą. Potrzebują więcej czasu na wyleczenie się i właśnie to jest... Przede wszystkim zostawiają wam więcej krwi, więc będziecie widzieli najnormalniej w świecie, gdzie oni tam się pałętają. I z tym perkiem fajnie będzie oddziaływał właśnie Nurse Calling od Nurski, czyli wezwanie pielęgniarki, gdzie widzimy aury surów, które leczą się w promieniu 28 metrów od nas. Nieważne, że to się leczą sami, czy apteką, czy self-carem, czy to jeden sur leczy drugiego, po prostu widzimy ich aurę. Tak, trzecim perkiem jest Bitter Murmur, działa on w następujący sposób. Po naprawieniu gena widzimy aury surwów w promieniu tam 16 metrów na 5 sekund i w momencie, kiedy naprawią nam wszystkie geny, to widzimy aurę wszystkich surwów na 10 sekund. I z tym się wiąże ostatni perk, najbardziej znienawidzony, Hex Noed, czyli po odpaleniu właśnie genów, wszystkich pięciu genów, po prostu każdy ocalały ma nałożony na siebie efekt Exposed'a i dostajemy dodatkowe 4% do movement speedu. Perk typowo na endgame. Jedyny minus jest taki, że tego Noeda mogą nam zdjąć. I po prostu wtedy tracimy tą umiejętność, ale i jest on dość popularnym perkiem, przez to często te ocalali mogą ściągać właśnie totemy, żeby ochronić się przed ewentualnym Noedem. Z innych perków, które jeszcze tak w miarę wyglądają i które możecie sobie ten build oczywiście rotować, to jest Tinkerer, Thanatofobia też od Nurski, Spice i Whispersy. Oraz w Sanktuarium Tajemnic możecie chociażby sobie polować na Hex Ruin od Hag, czyli w momencie, kiedy generator nie jest naprawiony, regresuje się z prędkością 200%. I tyle by to wyglądało, jeżeli chodzi o takie pierwsze kroki killera w DBD. Zapraszam do sekcji komentarzy, jakbyście czegoś nie wiedzieli albo chcieli podyskutować jakieś tematy, tak samo na Discordzie. I w momencie, kiedy to oglądacie, ja się będę przygotowywał do streama na Twitchu, ponieważ dzisiaj wychodzi nowy killer. Więc to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Mówi do Was Rejt. Trzymajcie się. Hej, hej.